Dbanie o zdrowie z pewnością przyczynia się do poprawy jakości naszego życia. Czasami zdarza się tak, że organizm sam wysyła nam pewne sygnały. Nie można ich bagatelizować. Spierzchnięte wargi mogą oznaczać więcej niż myślisz. Wielu z nas dba o swoje zdrowie. Nie da się ukryć, że przykładanie do tego wagi może przedłużyć nasze życie oraz jego komfort. Nasz organizm czasami oznajmia nam, że dzieje się coś niepokojącego. Jednym z takich sygnałów są wyschnięte usta. Sygnały wysyłane przez nasze ciało. Nie da się ukryć, że organizm potrafi powiedzieć wiele o tym, w jakiej kondycji jest nasze zdrowie. Niektóre wysyłane przez niego sygnały mogą być oczywiste. Jednak czasami, coś co wydaje nam się zupełnie jasne, może oznaczać całkiem inna rzecz. Jednym z takich zjawisk są spierzchnięte wargi. Zazwyczaj wyschnięte usta diagnozujemy jako objaw niewystarczającego spożywania płynów. Odwodnienie oczywiście może sprawić, że nasze zdrowie będzie narażone na szwank i trzeba dbać o to, żeby do niego nie doszło. Jednak suche wargi mogą być symptomem innych rzeczy, których nie należy lekceważyć. Spierzchnięte wargi a nasze zdrowie. Suchość naszych ust oprócz odwodnienia może oznaczać jeszcze inne przypadłości, które mogą sprawić, że nasze zdrowie będzie zagrożone. Najczęstsza z nich często nie jest przez nas brana pod uwagę. Warto jednak uwzględniać taką ewentualność. Dzięki temu możemy zaoszczędzić sobie większych problemów. Wyschnięte usta mogą sugerować, że nasz organizm zmaga się z alergią. Po odwodnieniu jest to druga najczęstsza przyczyna tego objawu. Jeżeli odpowiednio się nawadniamy, a nasze usta mimo to są suche, to warto przebadać się pod kątem występujących alergii.
Może być ona spowodowana używanymi kosmetykami do makijażu oraz pielęgnacji ust. Jeżeli po ich stosowaniu zauważamy, że nasze usta są wysuszone, to warto rozważyć zmianę produktów. W przeciwnym wypadku alergia może narazić na szwank nasze zdrowie. Dzisiaj grzeje, 1. Z ostatniej chwili, rząd zmienia prawo, ale tylko na 5 dni. Już od jutra nowe przepisy 2. Grupa nastolatków celowo kasłała na jedzenie w sklepie. Wszystko zarejestrowały kamery oprócz kosmetyków. Alergie mogą wywoływać produkty do higieny jamy ustnej oraz żywność. Należy na bieżąco obserwować tego typu objawy. Od tego w dużej mierze zależy nasze zdrowie. Mamy tylko jedno ciało, w związku z tym warto utrzymywać je w dobrej kondycji. Najlepsze newsy dnia, źródło, YouTube. Następny artykuł. Nie przegap żadnych najciekawszych artykułów. Kliknij i obserwuj Pitio. PL na Google News.